Siemano, dzisiaj przedstawię Ci 3 znaki, że Twój biznes trenera kuleje. Dla tych, którzy mnie znają, nazywam się Mateusz Siwiński. Pomagam trenerom personalnym i właścicielom studiów treningowych pozyskiwać klientów do ich biznesu. Pierwsza rzecz to jest taka, że nie masz tyle klientów, ilu byś chciał. Czyli generalnie masz jakichś tam klientów, masz powiedzmy 6, 10, no ile tam masz klientów, tyle masz. Natomiast nie masz ich tyle, ile byś chciał obsługiwać, na ile ambicje Ci gdzieś tam podpowiadają, że mógłbyś mieć klientów. Ale jeśli dalej to oglądasz, to zakładam, że właśnie jesteś osobą, która chce mieć więcej tych klientów i obsługiwać, wykorzystywać swój potencjał <clears throat> powiedzmy maksymalnie. Także jeśli tak, to oglądaj dalej, przedstawię Ci jeszcze może jakieś inne rzeczy, które gdzieś tam mogą kuleć w Twoim biznesie, marketingu i będziesz mógł się tym po prostu zająć już tak na poważnie, nie? Czyli generalnie problem tutaj może być to, że pozyskujesz klientów tylko i wyłącznie przez polecenia, że nie masz jakiegoś drugiego źródła pozyskiwania klientów i klienci, którzy tylko do Ciebie przychodzą, to jest jedyna opcja, którą mogą do Ciebie przyjść, to jest to, że ktoś Cię poleci. I to tyle, nie? Ewentualnie masz pewnie może jakieś ulotki czy wizytówki. Generalnie pewnie to też nie przynosi Ci jakichś tam nie wiadomo ilu klientów, że pchają drzwiami i oknami <laughs> do Ciebie. Natomiast w takim przypadku możesz spróbować właśnie social mediów. Nie mówię tutaj o social mediach typu właśnie publikowanie jakichś postów na Facebooka czy na Instagrama, tylko mówię o płatnych kampaniach właśnie na Facebooku i na Instagramie. Dużo szybsze rozwiązanie niż tutaj właśnie ten content organiczny, czyli właśnie tutaj te rolki i tak dalej, te filmiki, bo tutaj korzystamy po prostu z pieniędzy, żeby dotrzeć do większej ilości osób po prostu, nie? Druga rzecz to pewnie jak ktoś ci odpadnie, to robi się przestój, czyli nie masz powiedzmy jakiejś listy rezerwowej, no nie masz jakichś tam zapasowych klientów, który mógłbyś wcisnąć w miejsce, które ci się zwolni. Czyli przykładowo ktoś złamie rękę, no na jakiś czas zostanie po prostu wykluczony z gdzieś tam swojej listy klientów, no i robi ci się przestój, masz jednego klienta mniej, ale powiedzmy no załóżmy scenariusz, gdzie <laughs> powiedzmy jednemu się łamie ręka, a drugi wyjeżdża gdzieś na urlop, na taką dłuższą chwilę, na taki dłuższy urlop, trzeci jakiś rezygnuje, no i nagle masz trzech klientów mniej, nie? No i teraz co teraz zrobić, nie? Teraz nagle panika i nagle co tutaj ogarnąć. No i albo to akceptujesz, albo tego nie akceptujesz i gdzieś tam działasz proaktywnie i powiedzmy pozyskujesz tych klientów w jakiś inny sposób, czyli właśnie tak jak wspomniałem wcześniej, chociażby właśnie z social mediów korzystając, nie? To od Ciebie jakby zależy, czy wyjdziesz gdzieś tam z inicjatywą i tych klientów, dasz tym klientom się po prostu poznać nowym osobom, które jeszcze Cię nie znają, dasz się im poznać. O, to w ten sposób po prostu, czy to właśnie będą reklamy, czy to ulotki, jakieś tam inne rzeczy po prostu, to wyjdziesz na wprost klienta, że może akurat właśnie on Cię będzie potrzebował w tym momencie. Po trzecie, masz klientów tylko z poleceń i nic więcej. To jest, nadal masz luki w grafiku. Tutaj jak coś, to przygotowałem taką troszkę ksiągę, <laughs> żebym sobie zerkał, co tutaj gdzieś tam mówić o tym.
Co tak naprawdę, jeśli skończą się polecenia? Co tak naprawdę, jeśli wszyscy już Twoi znajomi gdzieś tam, wszyscy znajomi znajomych będą wiedzieli o Tobie i nikt nie będzie chciał podjąć współpracy, powiedzmy, właśnie z trenerem, bo już każdy na przykład będzie miał trenera, albo każdy, no nie wiem, sam ćwiczy czy cokolwiek. No to co wtedy? Jak to rozwijać dalej? I tutaj znowu również przychodzą tutaj te... Ja będę jakby do każdego tutaj promował te płatne kampanie, dlatego że to jest po prostu najprostsze i najłatwiejsze źródło do pozyskiwania klientów. Kolejna rzecz to właśnie masz problem z pozyskiwaniem klientów i właśnie dlatego twój marketing kuleje. Może tego nie lubisz, są trenerzy, którzy po prostu tego nienawidzą i wolą gdzieś tam zapłacić komuś, żeby on to ogarnął, niż gdzieś tam martwić się tym wszystkim, ustawiać to, uczyć się tego od nowa, marnować dziesiątki, jak nie setki godzin przed komputerem i po prostu uczeniem się tego wszystkiego, obsługi tych social mediów i tego badziewia. No wolę po prostu oddać to komuś, zapłacić i mieć <laughs> spokój, nie? Może właśnie nie mają czasu, może nie chcą się tym zajmować. No jest generalnie dużo powodów, jeśli ktoś po prostu nie chce się tym zajmować, no to się tym nie będzie zajmował, nie? No ale wtedy właśnie wychodzi coś takiego, że może sobie zatrudnić kogoś, czy tam wynająć kogoś, kto pomoże w tym zadaniu, nie? Kolejna rzecz, zastanawiasz się, co robisz źle, bo nie masz takich wyników właśnie, jakiś byś chciał, ale no nie jesteś w stanie jakby tego samemu dojrzeć. Często jest tak, że jak dasz wgląd osobie z, powiedzmy, z twojego otoczenia, ale nie ze znajomego z tym problemem, to on będzie miał świeższe spojrzenie na twój problem i dużo może ci właśnie da fajne rozwiązanie. Czyli generalnie na przykład mówić właśnie tutaj jakiejś osobie, powiedzmy twojego grona znajomych, że no słuchaj, mam taki problem, że ktoś mi się wykruszył i nie wiem, jak te osoby pozyskać. No to albo one wiedzą, albo jeśli nie wiedzą, no to po prostu szukasz tych informacji w internecie, jak pozyskać tych klientów, co tutaj można zrobić i tak dalej, jakie to można kroki podjąć i tym podobne, nie? No jeśli ktoś wie, może ktoś właśnie, masz jakiegoś znajomego, powiedzmy, który ogarnia marketing i gdzieś tam jest w stanie ci tutaj podpowiedzieć, co tutaj można zrobić. To było na tyle. Taki krótki materiał, także myślę, że troszkę tutaj takich typowych problemów marketingowych u trenerów poruszyłem. A jeśli chcesz, żebym wdrożył system pozyskiwania klientów do Ciebie, do Twojego biznesu, to kliknij pierwszy link w opisie i umów się na bezpłatną rozmowę demonstracyjną. Dzięki bardzo za oglądanie, do następnego, siemano.